Rozmowa o pracę często idzie Ci fatalnie? Poznaj 5 sposobów na udaną rozmowę rekrutacyjną. Zrób dobre pierwsze wrażenie. Na rozmowę o pracę nigdy się nie spóźniaj. Upewnij się, gdzie dokładnie odbywa się spotkanie i ile zajmie Ci dojazd. Weź poprawkę na niepunktualne autobusy czy nadzwyczajne korki. Podczas przedstawiania się wyprostuj się, uśmiechnij, pewnie uściśnij rękę. Nikt nie lubi ściskać ręki przypominającej śniętą rybę. Podobno nie szata zdobi człowieka, ale podczas rozmowy o pracę strój jest ważny. Postaw na klasykę. Przygotuj się. Na rozmowie kwalifikacyjnej musisz wiedzieć możliwie wiele o firmie, w której starasz się o pracę. Pokażesz w ten sposób, że wybrałeś ją nieprzypadkowo. Dowiedz się też, z kim będziesz rozmawiał. Twój przyszły przełożony może zadawać bardziej szczegółowe pytania branżowe niż HR-owiec. Pamiętaj, że rozmowa o pracę to trochę jak próba sprzedania swojej osoby pracodawcy. Zastanów się, co możesz zaoferować i jakie twoje umiejętności mogą się firmie szczególnie przydać. Sprawdź, co dokładnie wpisałeś do swojego CV. Jeśli będziesz pytany o swoje hobby, nie może się okazać, że nie pamiętasz, czy w swój życiorys wpisałeś wyścigi motorówek czy szachy. Mów na temat. Rozmowa o pracę nie służy opowiadaniu swojego życiorysu. Pomijaj przygody z podstawówki i anegdotki ze studiów. Jeśli aplikujesz do działu marketingu w firmie motoryzacyjnej, nie opowiadaj, jak świetnie radzisz sobie ze zwierzętami. Pracodawcę zainteresuje raczej twoja kreatywność i znajomość branży. Podkreśl także te swoje osiągnięcia, które dowodzą umiejętności przydatnych na stanowisku, na które aplikujesz. W ten sposób pokażesz, co możesz wnieść do firmy. Nie daj się zagiąć. Przygotuj sobie odpowiedzi na standardowe pytania, na przykład dlaczego nie pracujesz już w poprzedniej firmie, albo jakie są twoje mocne i słabe strony. Rekruter może próbować cię zaskoczyć zupełnie nietypowym pytaniem, chcąc na przykład sprawdzić twoją kreatywność. Piotra, fana pracuj.pl na Facebooku, spytano, jak sprzedałby londyńską budkę telefoniczną. Twoja odpowiedź nie musi mieć wiele wspólnego z rzeczywistością. Puść wodze fantazji. Pytaj. Rozmowa rekrutacyjna to także czas na Twoje pytania. Jeśli rekruter sam nie poruszy interesujących Cię tematów, śmiało pytaj. Poprzez odpowiednie pytania możesz także pokazać swój stosunek do pracy. Powodzenia!